Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś moim i Państwa gościem prezes Ampfutbol Polska i prezes Europejskiej Federacji Ampfutbolu Mateusz Widłak, prosto z Warszawy. Witam Pana serdecznie.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Panie Mateuszu, porozmawiamy sobie dzisiaj o, o tym, właściwie o tym, co się nie odbyło, bo dużo się nie odbyło przez tego koronawirusa. Od tego koronawirusa w dzisiejszej rozmowie na pewno nie uciekniemy. No ale pierwsze pytanie jest takie, jak Pan radził sobie podczas tej no, ponad dwumiesięcznej kwarantanny? Jak Wy też funkcjonowaliście jako Ampfutbol Polska w tym czasie?
No tak, no na pewno nie, nie, nie był to łatwy czas dla nas jako organizacji, dla zawodników. No też nie przyszedł w dobrym czasie, ale to myślę, że no dużo ludzi miało ten sam problem albo jeszcze większy niż my, bo my jednak dobrze koniec końców no prze, prze, przechodzimy przez ten, e, przez ten czas, ale no nie przyszedł w dobrym czasie, bo ten rok, ten rok dwa tysiące dwudziesty miał być dla nas wyjątkowy. Dużo dużych, bardzo dużych turniejów, dużo miało się dziać, fajne kluby dołączyły do naszej Ampfutbol Ekstraklasy, więc no, to było zaskoczenie. My od razu zareagowaliśmy, cały czas byliśmy w kontakcie, pracowaliśmy tutaj, szukaliśmy jakichś możliwości, opracowaliśmy i dla naszych, dla reprezentacji, i dla juniorów taki, taki schemat treningów domowych pod hasłem jedną nogą w domu. Mieliśmy zgrupowania, treningi online, też treningi indywidualne, monitorowane przez sztab, więc no to, to dostosowaliśmy się i też cały czas tworzyliśmy takie plany działań A, B, C, aż do, aż do Z, jak się śmiejemy z, z trenerami, no bo jednak cały czas trzeba było je zmieniać. Plany działań, które mówiły o tym, jak, kiedy, jak będziemy mogli wrócić w danym tygodniu, to co robimy. No i teraz już na szczęście jesteśmy na, w lepszym momencie, już te plany powoli zaczynamy, zaczynamy wdrażać, bo już nasze kluby i niedługo reprezentacja wracają na boiska.
Do klubów, do reprezentacji jeszcze, jeszcze wrócimy. Ja bym chciał zacząć od tego też, co się nie odbyło, idąc od początku, od, od tego marca, tak? W marcu podjęta została decyzja, że nie odbędzie się Ampfutbolowa Liga Mistrzów i tak jak rozmawialiśmy sobie wtedy przez telefon, pan mówił, że ta Liga Mistrzów nie odbędzie się w ogóle. Nie jest tak, że ona zostaje przełożona, tylko ona nie odbędzie się w ogóle. I moje pytanie jest takie, czy Bielsko-Biała jako gospodarz tej edycji, która się nie odbyła, może w kolejnych latach, w kolejnym roku nawet ubiegać się o prawo do organizacji tej imprezy?
No niestety właśnie ta Liga Mistrzów majowa, yy, która miała być kilka dni temu w Bielsku Białej, no to, to, to było dla nas wielkie wydarzenie i osiem, osiem najlepszych klubów Europy miało przyjechać do Polski. No i też Bielsko, nasz klub Kul, Kuloodporni, wygrali rywalizację o ten turniej z, z mistrzem Turcji, z klubem profesjonalnym, który nawet, co ciekawe, ma swój stadion futbolowy własny, więc no to jest zupełnie inny, inny, inny poziom niż jeszcze u nas w Polsce. No więc tym, tym bardziej szkoda, że musieliśmy, musieliśmy odwołać, ale no widać, że była to dobra decyzja, bo po prostu nie było żadnych szans na, na organizację.
I teraz my jako Europejska Federacja walczymy jeszcze o to, żeby ten turniej się odbył, dlatego że tak jak będziemy pewnie mówić, że Mistrzostwa Europy można przełożyć o rok, tak jak to robi FIFA, jak to robi UEFA, jak to robi, robią inne duże imprezy, a tej Ligi Mistrzów raczej nie, nie, nie da się przełożyć, tylko po prostu trzeba, trzeba ją odwołać, bo za rok już będzie nowa, w przyszłym roku już będzie nowa edycja. No i też z, z klubem, właśnie z Mistrzem Polski tutaj ustalaliśmy, oni nie są w stanie tego zrobić w innym terminie, też w takich niepewnych czasach i jakby warunkowo, że tak naprawdę nie wiemy, czy to się uda. Więc no wróciliśmy do, jako Federacja Europejska do rozmów z, z Turkami, którzy, którzy właśnie mają silną federację i jest, jest taki projekt, żeby to, ten turniej zrobić gdzieś w listopadzie, w listopadzie właśnie w Turcji. No ale na, na dzisiaj no to jest bardzo ciężko określić. Cały czas, cały, cały czas jakby sprawdzamy. Ciężko jest określić, czy to, czy to będzie miało rację bytu, czy nie. Ja gdzieś tam po cichu liczę, że ten turniej się odbędzie właśnie w Turcji, że, że nasi kuloodporni też tam polecą i, i zagrają. No ale wiadomo, że może być i tak, że, że, że nie będzie to możliwe i po prostu, po prostu odwołamy tą, tą imprezę zupełnie. No też pytanie wtedy o, o, o ligi krajowe, czy one będą grać, czy nie będą grać, bo jeżeli te sezony lig krajowych ampfutbolowych zostaną jednak rozegrane, tak jak no my to planujemy, ale wiadomo, też to nie jest pewne, jeżeli zostaną rozegrane, no to w przyszłym roku robimy Ligę Mistrzów dla mistrzów tych krajów, dla mistrzów tego sezonu. Czyli no kuloodporni oczywiście mogą się ubiegać znowu, tylko no po pierwsze muszą wygrać ligę w tym sezonie, no bo tutaj to jest Liga Mistrzów, prawdziwych mistrzów, czyli grają mistrzowie, musieliby wygrać ligę w tym sezonie, no i znowu by się mogli ubiegać o organizację tego, tego turnieju, tak jak teraz, więc jakby no tych warunków jest, jest dużo. Jest też taka ewentualność, że, że te ligi nie byłyby rozegrane. No my, mówię, na, na dzisiaj jest bardzo duża szansa, że będziemy grać, ale, ale taki, taki gorszy scenariusz, że, że żeby się coś działo jeszcze z, z epidemią i, i te ligi by nie były rozegrane, to być może wtedy jako federacja usiądziemy do pomysłu, po prostu tak jak przenoszą, przenoszone są inne imprezy, żeby tak samo tą Ligę Mistrzów przenieść, jakby tą edycję tegoroczną o rok, tak? Ale no to jest, ten scenariusz jest na dzisiaj mało prawdopodobny.
Mhm. Wspomniał Pan o tym, że jest możliwy scenariusz turecki, czyli rozegranie tej edycji w Turcji. Rysuje się na horyzoncie jakaś data rozegrania tego turnieju, czy to jest jeszcze pisanie palcem po wodzie?
Czy od dłuższego czasu mamy taką datę roboczą, sam początek listopada.
I, i, i no Turcja wstępnie wyraziła zainteresowanie, dlatego my sprawdzaliśmy kluby. Prawie wszystkie kluby też były zainteresowane, no tylko wiadomo, że to jest wszystko, jest wszystko warunkowo i nie wiemy, no tak jak rozmawiamy w federacji, to gdyby nawet tych klubów miało być mniej, no to po prostu my chcemy grać, no bo chcę, lepiej wychodzimy z założenia, że lepiej zagrać, lepiej zagrać mniejszy turniej niż no nic nie robić w tym, dla klubów w tym, w tym roku. Więc to nawet gdyby tych klubów miało być nie osiem, tylko, tylko sześć, no to będziemy chcieli, jeżeli to będzie możliwe i bezpieczne, będziemy chcieli grać. I no ja w tej grupie zainteresowany jest cały czas klub z Bielska Białej, więc no jest taki scenariusz możliwy, że, że oni w tej Lidze Mistrzów wystąpią.
Mhm. Wspomniał Pan o ligach, które no pewnie w każdym kraju jest to różnie, tak? W różny sposób, w różnym terminie będą one startowały. A jak to będzie wyglądało u nas? Kiedy ta ampfutbolowa nasza ekstraklasa wystartuje?
Właśnie no muszę powiedzieć, że tak jak mamy to, co, co pewien, co parę tygodni takie spotkania online w tych wszystkich krajów europejskich, to jest siedemnaście krajów teraz, no to jest ciekawa rzecz, że my jako Polska, jeżeli chodzi o sport, no bo o tym, o tym rozmawiamy, kto kiedy może wrócić na, do treningów, do gry ligowej, ewentualnie międzynarodowej, to my w zasadzie jesteśmy w najlepszej sytuacji i jest też kilka krajów takich jak Niemcy, jak Holandia, które też wracają dosyć szybko, ale są, są za nami tydzień, dwa czy, czy, czy trzy, a dużo krajów jest cały czas jakby w dużo gorszej sytuacji, nie są możliwe treningi. U nas, u nas faktycznie nasze kluby już trenują, wszystkie kluby, które, które mają występować w tym sezonie w, ekstra, w Amp Futbol Ekstraklasie, wszystkie już wróciły na boiska i trenują. No wiadomo, że w niepełnych składach, w mniejszych grupach na początku, teraz już większych, jakby dostosowujemy się do tych przepisów i też rozmawiamy z klubami o, o, o powrocie do, do gry. No i trochę to jest tak jak w zwykłej piłce, w tej, w tej, w tej amatorskiej, w tych niższych ligach, tak jak obserwujemy w mediach, że no część klubów wolałaby zacząć szybciej, część klubów woli, woli zaczekać jakby bezpieczniej, żeby, żeby zacząć trochę, trochę później. I na dzisiaj, na dzisiaj najprawdopodobniejsze jest takie rozwiązanie, że dopiero na początku września rozegramy pierwszy turniej ligowy i później jakby do końca roku zagramy cztery takie turnieje. Prawdopodobnie zamiast pięciu turniejów takich, które, które organizujemy, będą cztery i w tym zamkniemy sezon. Możliwe też, że, że na początku lipca już rozegramy taki turniej z udziałem nie wszystkich klubów, tylko właśnie taki bardziej towarzyski. Jeżeli będzie to możliwe, już będą te regulacje, to zagramy taki turniej pewnie dla trzech klubów, tych, które, te, które teraz chcą, chcą grać, a te, które się wolą wstrzymać, no to i tylko trenować, no to, to, to do, zagrają już w lidze we wrześniu.
Mhm. A jak to wygląda właśnie w klubach? Kluby chcą grać? Które kluby chcą grać?
No generalnie tak jak mówię, że wszystkie kluby wróciły do treningów, a w, w tym, ten sezon w ogóle też miał być dla nas taki bardzo ciekawy, bo, bo do, do grona naszych klubów dołączył Widzew Łódź i dołączyła Warta Poznań, czyli no dwie duże marki z kibicami, fajne, fajne kluby, które też są znane w zwykłej piłce. I to jest po, po tej Legii Warszawa, która, która jako pierwsza założyła sekcję futbolową z dużych klubów, no to był taki fajny, to jest taki fajny kierunek dla nas, bo wcześniej ten, ten nasze kluby były tworzone po prostu przez kilku zawodników jako takie oddolne inicjatywy i ten sezon miał być pierwszym właśnie, gdzie, gdzie automatycznie ten grono klubów Ekstraklasy się powiększa. I no, ja też nie chcę, nie chcę zdradzać tutaj tych kulis, który klub konkretnie jest za grą, który nie, bo, bo, bo może myślę, że w dzisiejszej sytuacji no to jakby po prostu każdy ma prawo, tak jak my teraz wracamy jako kadra na zgrupowanie, myślę, że jako jedna z pierwszych reprezentacji będziemy mieli w różnych dyscyplinach, będziemy robić zgrupowanie i też dajemy, dajemy tak jakby pewną dowolność, stwarzamy oczywiście bezpieczne warunki, jak najlepsze dla zawodników, ale też jeżeli któryś zawodnik po prostu jeszcze nie czuje w tym momencie, nie czuje się dobrze z tym w tej sytuacji, woli zostać w domu, no to też jakby my to rozumiemy i tak samo z tymi klubami. Jeżeli jest taka decyzja zarządu czy, czy zawodników, to, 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 to po prostu my się do tego dostosowujemy. Tak jak mówię, no to się mniej więcej dzieli tak, no nie pół na pół, bo tych klubów jest, jest pięć, ale powiedzmy trzy do dwóch i, i jakby szukamy tego bezpiecznego terminu i, i wtedy będziemy ruszać.
Mhm. A proszę powiedzieć, czy według Pana ta, ta sytuacja z koronawirusem wpłynie w jakiś sposób na to, że no te kluby ekstraklasy, tak jak się Legia, która ma, ma sekcję futbolową, no nie będą jednak chciały, nie będą mogły, głównie z powodów finansowych, no tych sekcji futbolowych nowych zakładać?
No myślę, że myślę, że teraz jest trudny czas w ogóle dla, dla, dla całego sportu, ale liczę na to, że, że długofalowo, czy nawet w perspektywie następnego sezonu, że to się tak, tak nie odbije w tą stronę, dlatego że no my, mogę, mogę powiedzieć śmiało, że my jakby dajemy dużo tym klubom, a mało od nich, mało od nich chcemy, tak, jako Ampfutbol. Taka sekcja jest, jest stosunkowo, no my dużo pomagamy jako, jako Ampfutbol Polska i taka sekcja jest też, też dofinansowujemy. My nie bierzemy od klubów pieniędzy za grę w lidze, tylko my im pomagamy, my dajemy, my organizujemy pieniądze, właśnie dotacje z ministerstwa, czy jakby pomagamy tym klubom uczestniczyć w rozgrywkach, czy się rozwijać, więc no to jest taki nasz mocny argument, gdzie my ten, gdzie my te kluby, można powiedzieć, na początku tak na, namawiamy trochę, chociaż teraz no jest już właśnie świetny przykład Legii, dlaczego też, na który pewnie też patrzył, patrzył chociażby Widzew, I no tak jak nie mówię, że, że to było na siłę, oczywiście nie, no Legia chciała założyć tą sekcję, ale na początku to było jakby takie badanie terenu i później no wiem, że teraz są bardzo jako klub, jako, jako, jako ten duży klub, to są bardzo zadowoleni z tego, że taką sekcję otworzyli. No i gdzieś tam też ta gra, gra w Lidze Mistrzów Legii Amfutbolowej, trzecie miejsce, to wzbudziło duże zainteresowanie wśród, wśród, wśród kibiców pierwszej drużyny, więc no to jest, to jest rzecz fajna i wiem, że inne kluby też się, ekstraklasy też się przymierzają do tego, żeby, żeby taką sekcję założyć. No my liczyliśmy na to, że właśnie no liga nasza miała ruszyć w marcu, później w kwietniu kolejne turnieje. Liczyliśmy na to, że jeżeli, jeżeli zagra właśnie Widzew, jeżeli zagra Warta, Legia, że to się, że zrobi się o tej lidze głośno, łatwiej nam będzie ją promować i że to też wpłynie na to, że dotrzemy z tą, z, z taką informacją do innych klubów. No to jakby tutaj może być ten problem, ale no myślę, że najwyżej przesunie się to kilka, o, o jeden sezon czy o kilka miesięcy i no my na pewno będziemy pracować y, chociażby nad tym, żeby właśnie gdzieś na Pomorzu y, jeszcze jeden klub otworzyć i, i docelowo, docelowo chcielibyśmy mieć taką siatkę klubów w całej Polsce.
Ampfutbol to też sekcje dziecięce, młodzieżowe. Czy ci młodzi adepci Ampfutbolu już też wznowili treningi?
No tutaj właśnie juniorzy ucierpieli dosyć mocno na, na, na koronawirusie, dlatego że w zasadzie no te pierwsze takie obostrzenia to były w przeddzień organizacji zgrupowania, gdzie te zgrupowania są rzadziej niż kadry, no i musieliśmy odwołać, więc już od dawna, od dawna się nie, nie, chłop, zawodnicy nie widzieli, ale też, też wprowadziliśmy takie cotygodniowe treningi online, które bardzo fajnie funkcjonują, jest duża frekwencja. Zrobiliśmy fajną, fajną akcję właśnie treningów domowych, gdzie zawodnicy kadry zachęcali tych, tych młodych amfutbolistów do, do trenowania. No i też na jeden taki trening online się, to była niespodzianka, nie, nie dla nas, ale dla tych zawodników. Kamil Grosicki się połączył z juniorami, więc jakby to było, zadawali mu pytania, zresztą dosyć, dosyć, dosyć fajne, śmieszne też, więc, więc to, to, to fajnie wyszło. No i najgorsza rzecz, że, że, że Junior Camp, czyli taki międzynarodowy obóz juniorski, który jako Europejska Federacja organizujemy co roku w innym kraju. To są takie kampy, to są takie kampy, gdzie się zjeżdżają z parunastu krajów, ostatnio nawet z Kostaryki, z Salwadoru właśnie dzieci, dzieci, młodzi zawodnicy futbolowi. I dla naszych zawodników, którzy na dzisiaj nie grają meczów, bo nie ma meczów juniorskich, tylko, tylko trenują, to zawsze jest takie święto, coroczne święto, do którego oni się na tych treningach, zgrupowaniach szykują przez rok. No i tutaj musieliśmy odwołać, na początku sierpnia miał być taki kamp, który został odwołany, ale jednocześnie ogłosiliśmy od razu przyszłoroczny Junior Camp, który będzie już na początku lipca, więc no do tego się szykujemy, ale no to, to, to myślę było To, to, to było ciężkie. I teraz na samym, w ostatni weekend czerwca już mamy datę zgrupowania naszego tutaj krajowego. Myślałem, że też, też jakby po prostu pytaliśmy rodziców zdanie, czy tych starszych, o zdanie, czy tych starszych zawodników i tutaj sto procent jakby jest chętnych. Nikt nie powiedział, że, że nie chce, więc no oczywiście też dostosowujemy to do, do, do wytycznych ministerstw i, i liczy, myślę, że no bardzo duża szansa, że się, że się spotkamy.
Mhm. No, nie możemy nie uciec od euro, które przed nami we wrześniu. No i moje pytanie jest takie, na jakim etapie są obecnie przygotowania, no i w ogóle czy to euro stanęło pod, pod znakiem zapytania?
No tak, te Mistrzostwa Europy wrześniowe w Krakowie, no to, to, to jest dla nas no gigantyczna impreza i taki no, bardzo, bardzo duża, organizacyjnie trudna, ale też ważna, ważna impreza, którą szykujemy tak naprawdę od dwóch lat. No i tak jak mówię, że też, też ten, ta, ta epidemia przyszła w najgorszym momencie. Tutaj za mną jest właśnie puchar, który czeka na, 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 na tą wrześniową imprezę. No i oczywiście no, stanęła pod znakiem zapytania. My mieliśmy różne myśli, różne koncepcje. Wiadomo, że Euro UEFA zostało bardzo szybko przeniesione na przyszły rok. Podobnie, podobnie Olimpiada, Paraolimpiada, dużo innych imprez. No my chcieli, my walczymy, my chcieliśmy zwalczyć o tą imprezę, po prostu czekać na rozwój wypadków. Też, też u nas już eliminacji, jak w innych dyscyplinach, czy w, czy w olimpiadzie, no to kwestia była tego systemu eliminacji. U nas już grupy były rozlosowane, więc no, mogliśmy czekać i powiem tak, że decyzja jeszcze nie zapadła. Prawdopodobnie będziemy decydować, już tak cały czas konsultujemy się z krajami, jaka jest sytuacja u nich, z Krakowem, z, ze sponsorami i, i, i czekamy na to, jak to się, jak to się rozwija. Prawdopodobnie już w ciągu tygodnia, dwóch będziemy mieli finalną decyzję. No ale oczywiście, tak jak pewnie wszyscy się domyślają, że no jest, jest, jest możliwość tego, że, że będziemy przenosić te, te mistrzostwa. E, dlatego, że no, znaczy no na pewno nie będziemy ich odwoływać, to, to jest taka decyzja tutaj wszystkich, tylko jeżeli no to przeniesiemy je o rok, tak jak to się dzieje z innymi, z innymi imprezami. A powody, jeżeli tak, taka decyzja zapadnie, no to powody są dwa, bo tu są dwa największe czynniki ryzyka. Jeden, no to są, pierwszy powód to jest sytuacja w krajach, bo tak jak mówię, no u nas jest względnie, względnie dobrze, w innych krajach jest bardzo różnie, więc wi- wiadomo, że no my chcemy te szesnaście krajów mieć, to jest, to jest, to jest jakby różna sytuacja w tych, w tych wszystkich krajach. No i druga kwestia, kwestia kibiców.
My, my jednak tutaj, no, my gramy dla kibiców i jesteśmy młodą dyscypliną, która jakby walczy o tych kibiców i tak naprawdę no, cała idea tych mistrzostw to była taka, żeby dać okazję kibicom tutaj do, do doświadczenia tego bezpośrednio, że no, ma, mamy super, to dla nas jest, dla nas jest fan, świetna sprawa, że przy tych meczach, które graliśmy w Meksyku na Mistrzostwach Świata, w Turcji na Mistrzostwach Europy, w innych miejscach, że mamy bardzo duży odzew, dużą oglądalność tych transmisji i chcieliśmy dać okazję tym kibicom do przyjścia na stadion, zobaczenia tego na żywo. No i jakby tutaj jest ta kwestia, że gra przy pustych trybunach to trochę też nie jest to, co nie jest to tym, o, o co nam chodzi, że właśnie też chcieliśmy pokazać, że ten sport, jakby ta dyscyplina może być, może budzić zainteresowanie, więc no bardzo poważnie, bardzo poważnie rozważamy to przeniesienie, ale mówię, decyzje jeszcze nie zapadły i, i, i pewnie niedługo będzie, niedługo zapadną i będziemy je ogłaszać.
Mhm. A, a jak zapatrują się na, na rozegranie tych Mistrzostw Europy w, w tym roku federacje z innych krajów? No bo wiemy, jaka sytuacja jest we Włoszech, wiemy, jaka sytuacja jest we Francji, a te, te, te drużyny też tutaj na to Euro musiałyby przyjechać.
No tak, no we Włoszech to w zasadzie idzie już w dobrą stronę. Tak jak mówię, my mamy takie regularne spotkania tych krajów i tak sondujemy i pod kątem junior, juniorskim, junior campu, czy Ligi Mistrzów, no i oczywiście najważniejsza rzecz Euro. I no głosy są różne i też się bardzo zmieniają. Tak muszę powiedzieć, że z tygodnia na tydzień te, te zmiany są bardzo duże, tak jak u nas. Też jeszcze niedawno się wydawało, że, że to wszystko potrwa dłużej, a dosyć szybko wróciliśmy na, na boiska do treningów, tak? Że dużo, dużo szybciej myśleliśmy, że my tak szacowaliśmy, że gdzieś tam we wrześniu będziemy mogli wrócić do treningów. Po dwóch tygodniach już widzimy, że to jest, to jest maj, czy to jest czerwiec. Więc no tak samo sytuacja jest dynamiczna w innych krajach. W niektórych niestety w drugą stronę to idzie, tak jak w Anglii, że najpierw oni byli jakby bardziej optymistycznie nastawieni, a teraz mają inną sytuację. Trochę to obserwujemy w mediach, a, a tak bardziej szczegółowo w sporcie, no to właśnie na tych, na tych, na tych spotkaniach. Więc no, no zmienia się to jeszcze, będziemy mieli takie ostatnie, ostatnie konsultacje przed, przed, przed podjęciem tej decyzji, ale tych czynników jest bardzo dużo, bo, bo też dla nas organizacyjnie, tak jak mówiłem, to jest, to jest wielka rzecz. Bardzo duży budżet, który jest kilka razy większy niż budżet naszej organizacji roczny, jest potrzebny do, do, do przeprowadzania tej imprezy, a chcemy ją zrobić dobrze. Więc no dużo, dużo tych czynników i myślę, że, że jakby obie ewentualności na dzisiaj są. No ale tak jak mówię, no poważnie, poważnie trzeba brać i my musimy jako organizatorzy brać pod uwagę to przeniesienie. Liczymy na to, że jeżeli przeniesiemy tą imprezę, no to, to po prostu, że uda się zrobić tak, jak o niej, jak o niej marzyliśmy, czyli właśnie z kibicami z, i, i z fajną, z fajną oprawą, po prostu z fajną atmosferą.
E, Jakiś czas temu w Hejt Parku w kanale sportowym Marek Szkolnikowski, dyrektor T V P Sport, mówił, że T V P Sport jest zainteresowany transmisjami z amfutbolowego Euro. Czy coś w tej sprawie, że tak powiem, do pana dotarło?
O, to nawet nie, nie widziałem, nie wiedziałem, że, że dyrektor, że Marek mówił o tym, ale no faktycznie my mieliśmy, my mamy już ustalone to, że mecz, polskie mecze tego Euro będą pokazywane w T V P Sport, nawet ogłaszaliśmy to jakiś czas temu, na antenie, na antenie T V P Sport. Wszystkie mecze, bo tych meczów jest dużo, czterdzieści osiem w trakcie całych mistrzostw jest czterdzieści osiem meczów, dlatego że u nas w Ampfutbolu jest taki system, że drużyna jak odpada, to ona nadal gra o te dalsze miejsca, czyli te drużyny, które nie wyjdą z grupy, dalej grają o te miejsca jakby w drugiej połówce te, tej, tej klasyfikacji, później te, które odpadną w jednej, w ćwierćfinałach dalej grają. To wszystko po to, żeby jakby, żeby dawać okazję do gry, bo tutaj wszyscy czekają na te mistrzostwa i żeby nie było tak, że zagrają, zagrają trzy mecze i już, już koniec, więc tych meczów jest dużo. No i plan jest, jest taki, takie są ustalenia. Faktycznie tutaj z T V P Sport, no, duże, duże ukłony w ich stronę, bo, bo naprawdę od dawna nam pomagają, jeszcze, od, jeszcze jak ta dyscyplina była w ogóle nieznana w promocji. Ostatnio ten, ten pierwszy mecz, właśnie na żywo mecz nasz z Francją, nam Football Cup, pokazany na antenie, który miał bardzo dobrą oglądalność i też jakby w T V P to, to, to zostało zauważone. No i, i te mistrzostwa, plan jest taki, żeby polskie mecze były na antenie, a wszystkie pozostałe w aplikacji na stronie, na stronie T V P Sport. No i myślę, no liczę na to, że, że niezależnie czy to będzie w tym roku, czy w przyszłym, to, to, to jakby zostaniemy przy tym, przy tym schemacie.
Mhm. A na koniec już tak troszeczkę uciekając od tego koronawirusa, to porozmawiajmy sobie o tym, jak wygląda poziom sportowy lig amfutbolowych. Dzisiaj wiemy, że najwyżej jest Turcja, tak? Oni mają, z tego co wiem, trzy ligi piłkarskie amfutbolowe, tak? Która z federacji według pana jest najbliżej tego, tego poziomu?
No na pewno ta Turcja to jest, to jest fenomen, to jest gdzieś tam taki cel, do którego my wszyscy dążymy, ale, ale jesteśmy dosyć daleko, no bo tam, tam jest liga zawodowa, gdzie piłkarze po prostu, no taka, tak można przełożyć to ze, ze zwykłej piłki, bo, bo piłkarze tam żyją z gry w futbol, po prostu trenują codziennie czy dwa razy dziennie, grają co weekend i tych, tych zespołów jest, jest parę dziesiąt, właśnie jest w tych trzech ligach, czyli mamy najwyższą klasę, później jeszcze, jeszcze dwie, dwie niżej, no i tam dochodzi do transferów, jest dużo piłkarzy z zagranicy, naszym, naszym zawodnikom też proponowali już kilka razy transfery do, do, do Ligi Tureckiej, ale są tam piłkarze z Afryki, z Rosji, z Azji, z Hiszpanii, więc no dużo, dużo, dużo tam się dzieje. A pozostałe ligi, Pozostałe ligi no to są takie jak, jak u nas, czyli, czyli powiedzmy cztery, czy nawet trzy, czy pięć, sześć, sześć klubów, które spotykają się w jakimś mniej lub bardziej turniejowym systemie. Tak jak to wygląda u nas, że każdy klub, w tej chwili jest pięć tych klubów, każdy klub w sezonie organizuje u siebie jeden turniej weekendowy, dwudniowy, gdzie wszystkie kluby przyjeżdżają, grają każdy z każdym i za miesiąc spotykają się, w, czy, czy za półtora miesiąca taki sam turniej w innym, w innym mieście. Więc no tak to wygląda w innych, w innych krajach. Plus ten, ten projekt, który zrobiliśmy tam, Futbolowa Liga Mistrzów, dopiero była jedna edycja w Gruzji w zeszłym roku, świetnie, świetnie to wyszło przy wsparciu UEFA i tamtego Związku Piłkarskiego Gruzińskiego. To już zadziałało tak, że pobudziło kraje te, które nie mają lig, do tego, żeby te ligi tworzyć i też o to nam chodziło, do tego, żeby zaczęli dzielić, szukać więcej i po to, żeby właśnie móc walczyć o tą ligę, Ligę Mistrzów. Nasza liga Ampfutbol Ekstraklasa jest, jest ta Turcja i powiedzmy, że nasza i, i angielska są takie organizacyjnie, pro, pro, też sportowo jedne z lepszych. Gdzieś tam z tymi Anglikami rywalizujemy. No jest jeszcze Liga Rosyjska. W Rosji po prostu kiedyś ten, ten sport był, był bardziej, bardziej popularny i oni mają bardzo mocne te zespoły, ale w tej chwili grają jako, jako, jako liga grają mniej, też tam odległości mają znaczenie, więc grają, grają mniej niż my, ale nadal te zespoły są bardzo, bardzo silne. Myślę, jest jeszcze Liga Irlandzka, w, tak jak mówię, w Hiszpanii teraz się tworzy, no jest Azerbejdżan, Gruzja, ale my w zeszłym roku Legia wywalczyła trzecie miejsce, pokonała mistrza Anglii Everton i, i, i Cork City, mistrza Irlandii, a przegrała z rosyjskim mistrzem i, i, i z tureckim. No i myślę, że gdzieś tak te, te, na te osiem zespołów to trzecie, trzecie, drugie miejsce to jest to, co my, nasi mistrzowie będą, e, mogą walczyć, takie realne, realne miejsce. No pokonać tych, tych Turków w wydaniu klubowym, no to myślę, że będzie w każdym sezonie bardzo, bardzo ciężko, no bo to jest starcie zawodowców jednak sobie nie mówić z, z amatorami.
No, w wydaniu klubowym, ale w wydaniu reprezentacyjnym ta Turcja też wygląda przecież świetnie.
No tak, tak, no myślę, że, że, że to jest też wyzwanie wielkie, ale jakoś tak pomijając ten wyjazd, który mieliśmy w zeszłym roku do, do Antalii na takie, na takie, na takie towarzyskie granie, bo tam zagraliśmy z nimi trzy mecze, jeden remis, co w zasadzie było dla nas świetnym wynikiem, ale dwie wysokie, bardzo wysokie porażki, ale tam było dużo tych czynników, to my jednak mamy te starcia z Turkami dobre, bo zazwyczaj to są, to jest walka do ostatnich minut i jeden, jeden gol, gol różnicy, więc jakby porównując te potencjały, to, to myślę, że my naprawdę udanie z nimi, z nimi walczymy, zawsze jesteśmy blisko.
Ale no oni, tak na, patrząc realnie, oni powinni być dużo, dużo przed nami, przed jakąkolwiek reprezentacją, a jednak tak nie jest, bo, bo, bo mistrzem świata nie byli, nie byli nigdy i przegrali, to było, to było, to były sensacje, ale przegrywali ostatnie, y, ostatnie finały, y, tak jak przegrali w Meksyku z Angolą i, i ten finał Mistrzostw Europy, który wygrali, ich największy triumf w siedemnastym roku z Anglią, to też był rzutem na taśmę, golem w ostatniej minucie. Więc no to jest dla nas taki dobry sygnał, że, że oni nie są nie do pokonania. Bo tak naprawdę mogliby być takimi dominatorami i, i, i wygrywać wszystko w ostatnim pewnie dziesięciu latach czy parunastu, ale no widać, że, że, że oni też mają słabe strony i my też, my też chcemy z tego korzystać, więc no na tych mistrzostwach Europy też można powiedzieć, że no nie ma takiego, takiego zespołu nie do pokonania i, i chcemy z tego korzystać.
Dziękuję panu bardzo zatem za to dzisiejsze spotkanie. No i cóż, czekamy na tą decyzję. Decyzja, tak jak pan mówił, w przyszłym tygodniu, tak? Najpóźniej za dwa.
Tak, tak, dokładnie.
To cóż, dziękuję bardzo i, no i życzę zdrowia, bo dzisiaj to zdrowie jest chyba dla nas wszystkich <laughs> najważniejsze. Mateusz Widłak, prezes Ampfutbol Polska i prezes Europejskiej Federacji Ampfutbolu był moim i Państwa gościem. Jeszcze raz dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.